Minęły 2 miesiące i w tym czasie, i teraz jestem na zwolnieniu do końca września. Także musimy się przeciwstawić działaniom firmy, takim działaniom firmy, bo jeśli będą mogli zwalniać każdego, a tym bardziej związkowców, to pomyślą, że mogą robić wszystko i ze wszystkimi i przestaną w ogóle liczyć się z naszym zdaniem. Także dziękuję.
Żadnych zwolnień w Amazonie! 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 Solidarność jest naszą bronią, przeciwstawiamy się zwolnieniom, przeciwstawiamy się represjom za działalność związkową, przeciwstawiamy się próbom rozbijania naszych komisji. Inicjatywa Pracownicza jest związkiem, który walczy, jest związkiem, który jest solidarny. Bardzo bym prosił teraz także przedstawicieli innych komisji tutaj zgromadzonych, z innych zakładów pracy, z innych branż o zabieranie głosu, o wyrażenie swojej solidarności. Także zapraszam, bo mikrofon jest otwarty.
Inicjatywa pracownicza i